Dziś zrobimy sobie małą sesję na Chicken Road 1, bo ostatnio poszło naprawdę dobrze, a potem może wrócimy na Chicken Road 2 jutro, nie wiem.
Dobra, więc dzisiaj miałem ochotę klikać, więc może zostaniemy na easy. Potem mam ochotę zacząć z 15 gotówką. Nie będziemy przesadzać. Zaczniemy spokojnie z małymi zyskami, ale nie trzeba się wahać, kiedy jesteśmy na easy, można spokojnie dojść do razy 2. Niestety, tym razem nie poszło dobrze.
To nie jest problem. Tracimy 15, ale zaraz wyjdziemy z 30. Bez stresu, zwłaszcza na łatwym poziomie, nie ma co się wahać. Nawet jeśli zrobimy dziś sesję na łatwym poziomie, hop, to można nawet zagrać na przykład z 50.
Tak, 50. To może być zabawne na łatwym poziomie. Dzięki temu nie musimy iść bardzo daleko, aby osiągnąć duże zyski.
Już wystarczy złapać raz, dwa i jesteśmy dobrze prawie na cały dzień. Złapiesz 2 razy 2 za 50 euro i potem idzie samo. Hop, 112 euro, zaczyna się stąd. Okej, sympatycznie, 3900. Nawet nie pamiętam, od ilu zaczęliśmy, chłopaki.
W każdym razie wyszliśmy na... Straciliśmy raz chyba 15 euro, potem wygraliśmy 30, więc wygraliśmy 15. Teraz mamy już 115.